Zbliża się sezon dużej ekspozycji słonecznej, czyli późna wiosna i lato. I wiele osób zastanawia się, jakie zabiegi beauty można robić, jakich nie można robić. Jeśli chodzi o ciało, to w zasadzie można robić wszystko, tutaj nie ma żadnych ograniczeń, bo je zasłaniamy przed słońcem. Natomiast twarz, szyja, dekolt, dłonie, tutaj musimy trochę uważać, jakich zabiegów tak ogólnie nie powinniśmy robić. Nie powinniśmy robić bardziej zabiegów paradoksalnie kosmetologicznych niż zabiegów z medycyny estetycznej. A dlaczego? Dlatego, że to, czego my się boimy, to są, to jest ryzyko przebarwień. Słońce plus zabieg, uszkodzona skóra może dawać przebarwienia. Tylko że pamiętajcie, że komórki barwnikowe są w naskórku. Na naskórek głównie działają zabiegi kosmetologiczne, czy jakieś peelingi chemiczne, jakieś mikrodermabrazje, jakieś nawet czasami, oczywiście trochę przesadzę teraz, ale bardzo intensywne masaże, ale również na przykład perfumy, czy jakieś związki chemiczne. I paradoksalnie one są bardziej niebezpieczne niż na przykład taki laser frakcyjny, bo on oczywiście też uszkadza naskórek, tylko że on robi dziurki powiedzmy co milimetr czy co półtora, a nie całą powierzchnię skóry, więc ten proces uszkodzenia mimo wszystko jest mniejszy i ryzyko jest mniejsze.